No i siemanko, z tej strony użytkownik Play Games. Kupujemy sobie stocznię, bo jest najtańsza, tylko mnie na nią stać. Dobra, w stoczni mamy taką też jedną misję. Tak, stocznia kupiona za dziesięć tysięcy dolarów.
You know I've been loyal.
I idziemy do łódki. Punkt Charlie. Zbierz paczki, zanim skończy się czas. W ogóle nie lubię łodziami pływać w G T A. Nienawidzę. Dobra, zbieramy te paczki. No nie. Kurczę, dobrze szło, musiało się coś stać. Ja nie mogę. Dobra, jest, ale z-, straciłem za dużo czasu. Nie wiem, czy się uda. No już widzę te głupie rampy. Jest, dobra, jedna jest, druga. I jeszcze ostatnia z tego, co widzę. Jest, zaliczona. Dobra, teraz nie jest źle. Zbieramy sobie paczuszki. Kurczę, mało czasu jest. Ciekawe, czy zdążę. Bo jak nie zdążę, to normalnie nie wiem, co sobie zrobię. <laughs> Kurczę, minuta czasu. No, zobaczymy. Coś mi się wydaje, że nie zdążę. Ale bądźmy dobrej myśli. Kurczę, mało czasu. Ku, jeszcze jedna. Myślę, że to już jest ostatnia.
No nie, nie zdążę. Kurde. W ostatnich sekundach. Ja nie mogę, ale mam szczęście. Normalnie to mi się podoba. <laughs> Ostatnie sekundy i zdążyłem. Pięknie. Dobra, stocznia będzie nam dochód przynosić jakiś tam. Dziękuję za uwagę, zapraszam na następny odcinek. Na razie.